Grobniki to wieś o bardzo bogatej i ciekawej historii. Badania archeologiczne wskazują na osadnictwo na tych terenach już około dziesiątego wieku przed naszą erą. Pierwsze wzmianki na temat wsi pojawiają się natomiast w wieku dwunastym. Największy wkład w kształtowanie się i rozwój Grobnik miał zakon Joannitów, którzy założyli tu swoją komandorię. Stąd też wzięła się nazwa wsi. Joannitów, mających swoją siedzibę w Jerozolimie, nazywano rycerzami grobu pańskiego, potocznie grobnikami. Zakon prężnie funkcjonował na tych ziemiach aż do sekularyzacji w roku tysiąc osiemset dziesiątym, a do dziś widocznymi śladami bytności kawalerów maltańskich są liczne zabytki. Najstarszym i jednocześnie najbardziej okazałym obiektem zabytkowym w Grobnikach jest zamek, siedziba Komturii. Jego budowę w obecnym kształcie ukończył w tysiąc pięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku komtur hrabia Jerzy Pruszkowski. Obecnie trwają prace zmierzające do przywrócenia budowli dawnej świetności oraz wyposażenia jej na nowo i nadania nowej funkcjonalności. W tysiąc siedemsetnym roku gruntownie rozbudowany został Grobnicki Kościół. Z fundacji Komtura, barona Zygmunta von Thuna, powstaje okazała świątynia pod wezwaniem ścięcia świętego Jana Chrzciciela, zachowana do czasów współczesnych. Wartym odnotowania zabytkiem jest budynek niefunkcjonującego w tej chwili szpitala maltańskiego. Obecna budowla powstała w tysiąc osiemset osiemdziesiątym trzecim roku, a zbudowana została w miejscu, gdzie znajdował się dawny szpital. Wzniósł go komtur Wartenberg w tysiąc pięćset trzydziestym piątym roku, wierny maltańskiej dewizie obrona wiary i pomoc potrzebującym. Cała wieś pełna jest zabytkowych obiektów, kaplic, przydrożnych krzyży, domów i zagród. Dlatego w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku zabudowę wsi wpisano do rejestru zabytków. Wielu budowli już nie ma, inne natomiast odzyskują swój niegdysiejszy blask. Z potrzeby przybliżenia mieszkańcom historii wsi i jej okolicy powstała ciekawa i wartościowa książka Joannici na ziemi głubczyckiej – Dzieje Komturii i wsi Grobniki, której autorem jest grobniczanin Marian Alfred Orłowski. Pozycja ta bardzo przystępnie, a zarazem dokładnie opisuje dzieje zakonu maltańskiego w tej okolicy.
Aby upamiętnić ulotne ślady historii, realizowany jest projekt Ocalić od zapomnienia. W tym celu digitalizowane są stare zdjęcia i dokumenty mieszkańców, a ich historie są pieczołowicie spisywane. Choć wiele takich informacji odeszło bezpowrotnie, to dzięki wspomnianemu przedsięwzięciu dużą ich część uda się utrwalić dla następnych pokoleń.